Satyry Juwenalisa to dzieło pełne ostrych spostrzeżeń na temat społeczeństwa starożytnego Rzymu, które mimo upływu wieków wciąż zachowuje niezwykłą aktualność. Książka nie opowiada o konkretnych bohaterach w tradycyjnym sensie, lecz o zjawiskach i ludzkich przywarach. Juwenalis, poprzez satyryczny i cyniczny język, piętnuje niemoralność, obłudę i niesprawiedliwości, jakie dostrzegał wokół siebie. W tych literackich obrazach nie brak ironii i sarkazmu, który czyni z jego dzieła ostrą krytykę rzymskiego społeczeństwa. Nie ma tu wyraźnych herosów, a raczej ludzie zmagający się z realiami życia codziennego, w czasach, kiedy bogactwo, władza i pozycja społeczna stawały się wyznacznikami wartości człowieka. W głównym temacie satyr dominują refleksje nad naturą ludzką, zarówno tą moralną, jak i niemoralną. Juwenalis przedstawia problemy, z którymi zmagali się Rzymianie: korupcję, zepsucie polityków, niesprawiedliwość prawną oraz hipokryzję elit. Czytelnicy wkraczają w świat, gdzie cnota zdaje się przegrywać z bogactwem, a prawda z fałszem. Juwenalis podnosi pytania, które pozostają aktualne po dziś dzień. Czy naprawdę warto dążyć do sławy i majątku kosztem swojego człowieczeństwa? Satyry to lektura, która oferuje wnikliwe spojrzenie na słabości społeczeństwa i samej natury człowieka. Dzieło to warto przeczytać, aby zrozumieć, jak wiele z dawnych problemów pozostaje obecne również w dzisiejszym świecie oraz by docenić kunszt literacki jednego z najwybitniejszych satyryków starożytności.